Tradycyjnie zapraszaliśmy Państwa na szczyt Wielkiej Sowy, ale z dwóch powodów. Po pierwsze, z uwagi na trwający remont wieży widokowej na Wielkiej Sowie, a z drugiej strony poprzez chęć pokazania w Górach Sowich miejsc troszkę mniej oczywistych, chcielibyśmy w tym roku, 1 maja, zaprosić Państwa do Kamionek i pokazać bardzo ciekawe miejsca, poczynając od ścieżki przyrodniczej, od Siedmiu Sówek, traktu rycerskiego, starych sztolni, ale również skoczni narciarskiej, która niegdyś w Kamionkach funkcjonowała. Dlatego 1 maja już od godziny 8 będzie otwarte biuro, w którym będzie można zapisać swój udział w takim spacerze 12-kilometrowym. Tam to biuro będzie zlokalizowane przy muzeum w Kamionkach. Tam również znajduje się parking, z którego można skorzystać. I przejście tych 12 kilometrów, każdy z uczestników dostanie odpowiednią mapę z instrukcją i z trasą, ale także z opisem wszystkich atrakcji, tych oczywistych i tych mniej oczywistych, które będą na trasie, będzie można na trasie spotkać. I później pierwsze 150 osób, które przejdzie tą właśnie trasą, otrzyma od nas pamiątkowe medale. Serdecznie zapraszam do zwiedzania gór w troszeczkę mniej oczywisty sposób, niekoniecznie na Przełęczy Walimskiej, Jugowskiej, tylko może u podnóża Gór Sowich, bo to podnóże Gór Sowich ma bardzo wiele do zaoferowania. Zapraszamy bardzo mieszkańców powiatu dzierżoniowskiego i nie tylko, bo oczywiście odwiedzają nas również turyści, ale my bardzo dbamy o to, żeby mieszkańcy powiatu dzierżoniowskiego znali Góry Sowie. Stąd też realizujemy w szkołach projekt Znam Góry Sowie z odznaką, czyli zdobywanie odznaki Gór Sowich i tutaj w porozumieniu ze wszystkimi gminami powiatu dzierżoniowskiego, we wszystkich szkołach staramy się zachęcać nauczycieli, ale uczniów do tego, żeby zwiedzać poszczególne atrakcje w Górach Sowich, właśnie również te mniej oczywiste, o których czasami nie wiemy, zdobywać odznakę i tą małą, i dużą, i wielką odznakę Znam Góry Sowie, bo nikt lepiej później nie wypromuje Gór Sowich niż my, mieszkańcy.
A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie nie wiadomo gdzie.